Ja tu miałem parawan od szóstej. Ja wiem, że jest dwunasta. Tu, tu masz być. Nie! Bo tam, tam cię nie widzę. Bo kurwa parawany, nie widzę cię. Tu i koniec, tak? Lody jadłeś rano. Rano, zjedz coś normalnego, to dopiero. Uważaj na falę, bo cię fala wciągnie. Tu masz takie ciepłe kałuże, baw się w tych ciepłych kałużach tutaj, jak się zbiera woda z fal. Ja wiem właśnie, że zimna woda, no. To se krioterapię zrób, dziecko. Nie po to jechaliśmy taki kawał nad morze, żebyś teraz falami się bawił. I do wody wchodził. Na piachu siedź. Kurwa, od, czy człowiek odpocznie? Pani pies mógłby nie kopać mi na ryj piachem. Tego nie. Zostaw to, to masz. Tego nie idziemy. Bo będziemy tak szli cały dzień. A nie gryzie, nie, nie gryzie. On nigdy nic nikomu nie robi, dobrze. Odejdź, odejdź! Chcesz, synuś? Chcesz popcornu? Chcesz kukurydzy? Chcesz? Przepraszam, po, po, ile, po ile ten popcorn? Co? Nie no, sól jest niezdrowa. Yy, przepraszam, ile to piwo lane? trzydzieści pięć złotych? Jedno, jedno. Trzeba było wysłać na kolonię a i w domu zostać, kurwa, na kanapie poleżeć. Czy kupimy krokodyla? Tak, kupimy. Wrócimy do domu i kupimy, bo w Biedronce jest tańsze albo w Lidlu. Za rok weźmiemy. Smaruj się, jak matka mówi. Ja wiem, że nie ma słońca. Smaruj się. Nie będę tu przepłacał za krokodyla. Musisz tu kopać teraz? Nie widzisz, że próbuję się... Weź z tym piachem. Teraz mama pokopie. Nie idziemy na pizzę, bo tu jest zdzierstwo. W pokoju zrobię ci lepszą. Ja wiem, że nie mamy kuchni. Tego nie kupujemy, bo to drogie. Ile jeszcze tego urlopu? Pie, pie, sześć dni? Nie, nie przeżyję tego.